Takim warsztacie nauczyłem się wiele, korzystam, bym nie powiedział, że nie robię potraw, natomiast korzystam z pewnych takich trików, które tu mistrz pokazywał, jak smażyć, z której strony, tak szybko, <laughs> wolno i tak dalej, i to się czym przyprawiać i to się w normalnej kuchni przydaje. Także teraz wszystkim Państwu podziękujemy, wyróżnimy najlepszych, a oczywiście to całe wydarzenie no, jest wiadomo finansowane z programu PO Ryby, natomiast też dzieje się dzięki temu, że na terenie naszego województwa, na terenie obszaru naszego działania mamy takiego wspaniałego mistrza jak pan Marcin Budynek, który z ekipą zorganizował tutaj Akademię Kulinarną, z której usług korzystamy. Tam pozdrawiamy Zbyszka również, on pewnie tę rolę... Tu Zbyszek robi, tak, zdjęcia i całą ekipę i serdecznie Wam dziękujemy za to, żeście no, po raz kolejny przyjęli to wyzwanie i tę oporną materię przekształcić w znakomitych kucharzy próbowali. Także cieszę się bardzo. Dziękuję również pani Małgosi za to, że tutaj opiekowała się całym tym naszym warsztatem, że szczęśliwie doprowadziła. No mam nadzieję, że do końca szczęśliwie doprowadziła i że już tutaj po tej biesiadzie hucznej, no późno w nocy się jakoś tam rozejdziemy.
Niedzielę.
Dziękuję bardzo. I oddaję głos mistrzowi Marcinowi.
To nie była oporna materia, tylko materia chłonna wiedzy. Także, drodzy Państwo, chciałem podziękować oczywiście za te wspólne 3 dni. Mam nadzieję, że no, chociaż część tych dań czy tych propozycji, które mogliście się podpatrzeć, nauczyć się, będziecie wykorzystywali. I nawet i sushi, tak? Które, ale oczywiście z rybami słodkowodnymi, tak? Nie używajmy tego łososia czy tam tuńczyka, ale korzystajmy z tych naszych ryb, nawet z karpia. Chciałem dać dla Państwa wszystkim dyplomy wyróżnienia za udział w tym naszym konkursie podsumowującym te warsztaty. Także kolejność przypadkowa.
Tak.
Pani Marta Mikielska.
Tak, to jeszcze, o właśnie. A ty będziesz, bo tak, tutaj ze mną, nie?
Nie, na razie.
Więc tak, jeszcze powiem, że ze mną jest kolega, członek zarządu, pan Zdzisław Lubczyński. On też będzie ściskał dłoń, aż się...
Nie, ja myślę, że jak członkowie zarządu to muszą
Nie, dobrze.
Uścisk
wycałować.
Ja ściskam, a on całuje, proszę bardzo.
prezesa! Uścisk prezesa!
Pani Marto, gratulujemy.
Pani Urszula Citko-Toporska.
Gratuluję. Uścisk prezesa!
Tak. Pani Magdalena Czarnecka.
Proszę bardzo, pani Urszulo.
Uścisk prezesa.
No, proszę bardzo, panie prezesie.
Proszę bardzo, pani Magdo również serdecznie gratulujemy udziału.
Pani Magdalena Szysińska.
Dziękuję.
Tak.
Pani Magda Szysińska, tak.
No. Pani Beata Dołężek. Pani Beata. Tak, pani Beata. Pani Aneta Stawińska.
Proszę bardzo.
Kolejność przypadkowa.
O.
Pani Aneta Stawińska, proszę bardzo.
Pani Teresa Gołaszewska.
Pani Tereso, gratulujemy, proszę bardzo.
Pani Ewa Grupczyńska.
No Teresa, a dla mnie? No.
O, tą panią to ja ucałuję lepiej.
Pani Magdalena Janus.
No proszę, zobaczcie.
Teresa, dyplom.
No, kolejnego.
Pani Magda również serdecznie gratulujemy udziału.
Pani Justyna Lewandowska.
No.
Pani Justyna Lewandowska również serdecznie gratulujemy.
Pani Małgorzata Andrzejewska z Sapki.
Również Małgosiu, serdecznie gratulujemy.
Pani Weronika Czarnecka.
Dziękuję bardzo.
No właśnie chciałam powiedzieć,
Pani Weronika,
Najmłodszy uczestnik.
ja właśnie nie, ja chciałam powiedzieć, że Weronika jest naszym rodzynkiem takim w ogóle nieplanowanym, ale strasznie się cieszymy, że młode pokolenie
Dlaczego jak nieplanowane? To trzeba się mamy zapytać.
tak. Gratulujemy.
A niech się mama wypowie, czy
O, również serdecznie gratuluję.
Pan Michał Tylenda.
O,
Pani Magdalena Kielewska.
to ten rodzynek.
No.
Pani Magdo również serdecznie gratulujemy.
Pani Joanna.
Dziękuję.
Anna,
To ten rodzynek, tak?
No.
dobrze, ja pani Anna pewno pocałować, tak?
Tadeuszu. No i dobrze.
Proszę cię bardzo.
Pan Tadeusz Niemiecki.
I pan Tadeusz, no proszę bardzo.
I rodzynek był drugi rodzynek.
Panie prezesie, serdecznie.
Teraz trzeba zmienić kolejność, bo będzie
Ostatni będą pierwszymi.
Dobrze, teraz zmiana, teraz w drugą stronę.
Teraz zmiana dekoracji.
Uwaga, uwaga, teraz zwycięzcy.
Uwaga, teraz część najważniejsza.
Część tak, część oficjalna, drodzy Państwo. Trzecie miejsce w potrawach z ryb słodkowodnych. Suma punktów 26,5 punkta.
A na ile? Na 25.
Trzecie miejsce. Pani Marta Miklewska, Michał Tylenda.
Trzecie.
Dobrze. No cóż, pani Marto, proszę przyjąć serdeczne gratulacje.
Cały, cały.
Całować, już całuję, tak jest.
Dziękuję.
Drugie.
Tak, proszę bardzo, za zajęcie trzeciego miejsca i taka piękna nagroda.
Wszystkiego najlepszego.
Jest to zestaw noży do sushi.
Proszę. Proszę bardzo.
Także bardzo ostre i proszę uważać.
Proszę uważać.
Wprawdzie niektórzy są przesądni, że noży się nie
Gratuluję.
To jeszcze ja.
daje w prezencie, ale wiecie, może nic się
Do
Drodzy
złego nie stanie.
kamery, do kamery, do kamery.
Państwo, drugie miejsce. Suma punktu 27,5.
Wow.
Drugie miejsce w potrawach z ryb słodkowodnych dla <clears throat> pani Anety Stawińskiej, Magdaleny Janus.
Brawo.
Proszę bardzo. Ale, tak.
Gratulacje.
Tak, tak, ja wiem, proszę Państwa, wszyscy, którzy nie zajęli miejsca, niespodzianka, potem ja będę dopisywać ręcznie.
Słuchajcie. Nie bardzo Serdecznie również gratuluję. Proszę, tu jest piękny dyplom. I tu jest wspaniała nagroda, czyli noże do sushi i również noże do, taki zestaw do filetowania, skrobania, wyciągania ości. Także wykorzystujcie to na co dzień.
To już w ogóle już rewelacja.
Dziękujemy serdecznie.
Fajnie, dziękujemy.
Ale mamy fajny
Drodzy Państwo, tak.
A teraz dwie ręce.
Aha.
Tak. Drodzy Państwo, pierwsze miejsce.
Po jednej to też nie damy. Cześć.
Potrawa z ryb słodkowodnych. Suma punktów 30. Maksymalna. Pani Mariola Mitros, Urszula Citko-Topolska.
O! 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 To nasze gwiazdy, tak? No dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, serdecznie gratuluję Pani Mariolu. To Pani tak szyją patelnię.
Gratulacje. Jeszcze filiżanki i jeszcze noże do sushi.
Proszę bardzo. I tu są prezenty, tu są noże, tu są filiżanki, tu są jeszcze drobne upominki. Niech one służą na co dzień w domu. O, to bardzo ciężkie, proszę uważać.
Gratuluję bardzo.
Również serdecznie gratulujemy. No pięknie, brawo.
Państwo, jeszcze jedna nagroda w konkursie, który był na najlepszy przepis. Nagroda ta wędruje do pani Joanny Niedźwieckiej.
Wow! Ale jak to do pani Joanny, a nie do pary?
Proszę.
Nie, nie.
Nie, bo to przepis tylko dla jednej osoby.
Nie, nie. Indywidualne.
Każdy z uczestników
Także
Asiu, tu drobny upominek, będzie mi się bardziej mężowi przyda w takim razie, ale przekazuję również.
zgłaszających się miał swój własny
Z gratulacjami. Brawo.
Państwo, teraz zapraszam wszystkich pozostałych po upominki. Zapraszamy. Chodź, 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 jeszcze raz gratulacje. Proszę bardzo.
Tak jest, wszystkim.
Śmiało, zapraszamy na zapraszamy.
Tak jest, jeszcze raz gratulujemy.
Proszę.
Witam serdecznie. Jak się nazywasz?
Nazywam się Weronika Czarnecka.
No i jesteś tutaj przypadkowo, jak słyszałem, tak?
Tak.
No i co tutaj robiłaś może, powiedz?
Zrobiłam właśnie te danie sandacza pieczonego na pióre z dodatkiem dyni i z sokiem malinowym.
A ile ty masz lat?
10.
Już sama to robiłaś?
Z moją mamą i z ciocią.
Mama pomagała, a lubisz to robić?
Tak.
Lubisz? No to gratuluję ci sukcesu, bo dyplom otrzymałaś, tak?
Tak.
Dziękuję bardzo.
proszę bardzo.
Duże brawa!
Wszystkim pozostałym zapraszamy.
Jak zachowują się uczestnicy tego szkolenia? Czy mają ten talent, tak zwaną żyłkę do kuchni?
Wszyscy mają talent do gotowania, ukryty, bo ukryty i trzeba po prostu wydobyć.
To znaczy, że ja mam ukryty, bo w kuchni nie pracuję.
Trzeba go wydobyć, pokazać, że gotowanie to naprawdę nic trudnego, że to sprawia przyjemność. To nie może być przymus, gotowanie, to musi sprawiać przyjemność.
No i tutaj ja bym chciał zapytać, taka młoda dziewczynka uczestniczyła w szkoleniu, czy widać już taki talent jak piłkarski na boisku, jak siatkarski?
No, samo to, że przyszła na te zajęcia, tak, no to było raczej dla dorosłych, ona sama chciała. Sama chciała, bardzo aktywnie pracowała, wypytywała tak de facto o wszystko, no była najbardziej aktywną uczestniczką.
Ma tego bakcyla.
Ma, tak. I taki ma smak artystyczny, bo te jej dania ułożone na talerzach naprawdę bardzo ładnie wyglądały.
No, tym głównym produktem to są ryby. My jesteśmy na terenie Pojezierza Suwalsko-Augustowskiego i te ryby tutaj były głównym składnikiem, tak?
Tak, głównym tematem oczywiście były ryby słodkowodne, jak co roku na naszych warsztatach, natomiast w tym roku połączyliśmy troszeczkę z tak zwaną kuchnią fusion, czyli połączyliśmy je z kuchnią wschodu, z kuchnią azjatycką, kuchnią hinduską.
Co było tym dodatkiem wschodu?
Były użyte różnego rodzaju pasty z tamaryndowca, korzeń imbiru, korzeń galanu, liście kefiru, liście limonki. Używaliśmy do przyprawienia skórki limonki, sosu rybnego, gdzie na przykład w Polsce nie używamy takich składników. Używaliśmy kardamonu, cynamonu, anyżu, także no takie dosyć specyficzne przyprawy i w połączeniu z naszymi rybami słodkowodnymi myślę, że efekt był bardzo dobry.
A czy można by było tak pomyśleć, że na Suwalszczyźnie Wigilia jest tylko z potraw rybnych?
Ciężko im powiedzieć, jestem na Suwalszczyźnie raptem 10 lat, <laughs> ale mi się zawsze kojarzy Wigilia z potrawami rybnymi, natomiast pierwszy dzień świąt i już drugie święta, no to już bardziej mięsne rzeczy.
Gdzie następne spotkanie? Bo prawdopodobnie tych chętnych jest na te szkolenia bardzo dużo. A gdzie już będzie następne spotkanie?
Następne spotkania mamy niestety w Polsce, <laughs> mamy wyjazdowe warsztaty. Natomiast myślę, że jeszcze w grudniu pojawią się warsztaty z kuchni świątecznych właśnie i z kuchni włoskiej, ponieważ jest duże zainteresowanie kuchnią śródziemnomorską, kuchnią włoską. No niestety, odpoczywamy na zapotrzebowanie rynku. Natomiast w styczniu na pewno po raz kolejny
A w grudniu gdzie będzie spotkanie?
tutaj będzie w Akademii, w Augustowie, tak w Akademii.
W Augustowie. Polski lokalna grupa rybacka. Co tutaj dzisiaj dzieje się w Augustowie?
No dzieje się jak zwykle coś fajnego, jeżeli <laughs> mamy na myśli, co robi grupa rybacka. Dzisiaj kończymy kolejne, bo już drugie warsztaty kulinarne poświęcone przygotowywaniu potraw z ryb i owoców morza. No przede wszystkim oczywiście wymieniam tutaj ryby, ponieważ jako grupa rybacka promujemy zdrowe i świeże ryby z naszych jezior i rzek, a w warsztatach brali udział Członkowie lokalnej grupy rybackiej, ich znajomi, przyjaciele, znajomi znajomych, czyli te osoby, które chcą poprawić swój kunszt przygotowywania potraw z ryb. Jak powiedział Marcin Budynek, wszystkim, który jest szefem Akademii Kulinarnej i który prowadził te warsztaty, wszyscy zdali egzamin na piątkę. Czyli możemy spodziewać się, że kolejnych kilkadziesiąt osób będzie w świat, w Polskę niosło dobre wieści, dobre przepisy, nowe umiejętności związane z wykorzystaniem w kuchni potraw z ryb.
Jak rozumiem, to jest już drugie szkolenie, no i cel nałożony w tym projekcie został osiągnięty.
No tak, widzimy dzisiaj tutaj ponad 20 osób i wszystkie są zadowolone, że oprócz dobrej zabawy miały okazję nauczyć się od fachowców tego, jak w różny sposób przyrządzać ryby, jak je smażyć, jak je gotować, jak je dusić, jak je przybierać, przyprawiać i układać na talerzu. Także są to umiejętności, myślę, które będą wykorzystywane na co dzień ku chwale ich rodzin i wszystkich znajomych. No myślę tak, trzeba śledzić naszą stronę internetową, dlatego że oczywiście z wyprzedzeniem była informacja o tym, że takie warsztaty będziemy organizować i wszystkie osoby, które tutaj są obecne, zgłosiły się na te warsztaty do uczestnictwa poprzez wykorzystanie zgłoszenia na stronie internetowej, także zachęcam wszystkich do korzystania z naszych usług, z naszych spotkań, z naszych imprez, po to, aby brać czynny udział w działaniach lokalnej grupy rybackiej.
Ja obiecuję, że my jako telewizja internetowa tvs24 chętnie będziemy publikować takie materiały i rozpowszechniać, bo cenne to są działania.
Bardzo, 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 no bo to są nasze ryby, nasi ludzie, nasze jeziora, nasze umiejętności, więc warto to promować.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Dziękuję ślicznie.
Przedstawiam Urszulę Citko-Topolską, która jest jedną z finalistek naszego konkursu kulinarnego. Druga odbiera gratulacje. Druga finalistka, bo gotowaliśmy w parach. Także finalistki są zawsze dwie, tudzież finaliści. I
Nas interesuje, co pani przygotowała i dlaczego to było najlepsze.
Dlaczego było najlepsze? Trzeba było zapytać tych, którzy to oceniali. Przygotowałyśmy z koleżanką roladę z sandacza ze szpinakiem i do tego gruszki w syropie żurawinowo-kardamonowym.
Dziękuję.
Małgorzata Bielińska, lokalna grupa rybacka Pojezierze Suwalsko-Augustowskie. Gościliśmy dzisiaj Państwa tutaj na uroczystym zakończeniu warsztatów kulinarnych, które są takim działaniem aktywizującym lokalne społeczności. Są częścią naszego dużego projektu realizowanego przez cały okres działania programu operacyjnego Ryby. Staramy się aktywizować społeczeństwo w różny sposób. Uważamy, że kulinaria, gotowanie to naprawdę świetna możliwość łączenia przyjemnego z pożytecznym i z bardzo dobrą promocją regionu i ryb.